Policjanci z Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu prowadzą poszukiwania osób w sprawach dotyczących popełnienia najpoważniejszych przestępstw. Dzięki współpracy policji różnych krajów w ramach sieci ENFAST odnaleziono czterdziestoośmiolatka z Konina, który w kilku postępowaniach sądowych został prawomocnie skazany na łączną karę kilkunastu lat pozbawienia wolności za przestępstwa kryminalne.
Mężczyzna został skazany za zlecenie zabójstwa, udział w zorganizowanej grupie przestępczej, handel narkotykami i pobicie. Po uprawomocnieniu się wyroków wyjechał jednak za granicę i zaczął ukrywać się przed polskim wymiarem sprawiedliwości na terenie Królestwa Niderlandów. Sądy i prokuratury w Polsce wydały za nim łącznie pięć listów gończych, w tym trzy europejskie nakazy aresztowania. W kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku sprawą poszukiwań czterdziestoośmiolatka zajęli się policjanci z Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu, którzy działając w sieci ENFAST ustalili miejsce przebywania poszukiwanego.
Po dopełnieniu wszelkich procedur holenderski sąd zadecydował o wydaniu poszukiwanego stronie polskiej. Mężczyzna przekroczył już bramę warszawskiego zakładu karnego.